A co z tą kiełbasą do smażenia?
Nie wiem.
Podsmażyć ci też? Posmażyć ci też?
Nie chcę.
Co? A co, ty już dzisiaj z nami nie jedziesz?
Nie chcę.
Tak. Kurde, czemu ten przewód jest taki krótki? Nie sięga mi tu. On, ona odłączona jest? Ja pierdolę, to ja myślałem, nie? Adaś. A o której jedziemy?
Nie wiem.
A ty się ustawiałeś z kimś? Ale kurwa. Tam z, od nich. Co?
Nie.
Z nikim? Kurwa, ja pizda jest, chuj.
A gdzie on jedzie? Tam do Drota?
Bo ciebie gdzie przynoszą, Adam? Adam, gdzie ciebie przynoszą? Możesz powiedzieć, gdzie cię przynoszą?
Nie wiem.
No musimy to wiedzieć, żeby adres wziąć. Adres chociaż tylko powiedz. Żebym podał adres dla kierowcy, co przyjedzie. Co? Bierzemy? Ja stawiam jak coś, nie? Taksówkę. To co? Tak? Nie chcesz, to nie. Dobra, to my jedziemy bez ciebie jak coś, nie? Jedziesz czy nie? Jedziesz z nami w ogóle jeszcze dzisiaj? Nie jedziesz? Na pewno? Bo my jedziemy tam jeszcze do Hermenstraße. Wieczorem jedziesz? No to kurwa, tak czy nie? Określ się, bo muszę mu dać znać. Wieczorem i tyle. A teraz? No teraz, bo będziemy mieli nie, niedługo kierowcę. To nie? Jedziesz, nie wszystko, nie? To dawaj, szykuj się. <laughs> Ale szykujesz się co? <laughs> Ja pierdolę, to zaraz przyjedzie. Co? <laughs> Ja pierdolę.